Blanka Lipińska w ciągu ostatnich kilku lat przeszła niemałą transformację. Pisarka amatorka z podekscytowaniem opowiadała o kolejnych zabiegach medycyny estetycznej, którym się poddawała, aby osiągnąć upragniony efekt. Za sobą ma wolumetrię twarzy, zmianę kształtu żuchwy, powiększenie ust i piersi, a także wycięcie torebek tłuszczowych z policzków i naprawę kształtu zębów. W celu pochwalenia się metamorfozą Blanka od czasu do czasu publikuje archiwalne zdjęcia, które różnią się nie tylko wyglądem gwiazdy sprzed lat, ale również intensywnością użytego retuszu. Z wiekiem Lipińska zapałała sympatią do programów graficznych, gdzie do woli może eksperymentować z obróbką zdjęć i poprawką niedoskonałości. Prawdziwą twarz celebrytki pokazał Michele Morrone, publikując na Instagramie serię naturalnych zdjęć Blanki bez użycia wygładzającego twarz retuszu. Tak wygląda rzeczywistość, podpisał post aktor. Blanka zostawiła pod zdjęciem kilka śmiejących się emotek i dodała: kocham cię, udowadniając, że nie gniewa się na demaskujące ją działanie kolegi. Na dłuższy komentarz pisarka pokusiła się dzień później, tłumacząc na swoim profilu, jak odebrała całą sytuację. Dostałam dużo wiadomości, czy jestem zła na Mikiego, że wrzucił takie moje zdjęcia. Jakby wam to powiedzieć, zapozowałam do tych zdjęć, zapozowałam to jest bardzo dużo powiedziane i wyglądam na nich tak jak wyglądam, bo tak chciałam na nich wyglądać. Wiecie, dystans i jeszcze raz dystans, podkreśliła, po czym odniosła się do wyglądu swojego podbródka. To, że mam Kazimierza, myślę, że 80% ludzi na świecie go ma i niektórzy nawet większego niż ja i to, że mam blizny potrądzikowe na policzkach, no cóż, wybaczcie, że nie jestem idealna. Mam to gdzieś. Zawsze zostaje mi Photoshop i filtry na Instagramie, podsumowała.